Ja mam pięćdziesiąt jeden lat, pięćdziesiąt jeden, ale wyglądam na trzydzieści pięć. Proszę bardzo, mogę to udowodnić. Słuchajcie, jestem po prostu wybrykiem natury. Nie mam żadnych zmarszczek. O, prawie. Mam bardzo ładną skórę. Nie mam w ogóle żadnych tutaj, słuchajcie, wyprysków, nic. Na twarzy. Nóżki mam ładne. O, proszę.
Majtkomat wpłacił dziesięć złotych. Droga Elu, wejdź na stronę i dyskretnie zarabiaj duże pieniądze, sprzedając fetyszystom twoją bieliznę. Możesz także pisać ero opowiadania za hajs. Serio. Bardzo marnujesz się na tym YouTubie. Majtkomat to życie. Mariuszka wpłacił dziesięć złotych. Wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy. Jest pani wspaniałą kobietą. Przesyłam pozdrowienia. Niech się pani nie daje hejterom i robi swoje. My fani wspieramy panią zawsze, niech pani o tym wie. Najlepszy brat Michałek wpłacił jedenaście złotych i jedenaście groszy. Chciałbym pozdrowić moją kochaną siostrę Karolinę, która jest wspaniała matką, która dobrze opiekuje się swoim dzieckiem oraz nigdy nie wezwano do niej mopsu. Ty też tak możesz, Ela.
<laughs>
Zyczliwy wpłacił dziesięć złotych. Ela, nie daj się Markowi. Na grupie pisał, że nie golisz włosów łonowych, bo nie lubisz jak odrastają, ośmieszył cię. Uśmiechnij się. Jesteśmy z ciebie dumni. Cała prawica ciebie wspiera. Chcemy, żebyś dalej lajwowała i dużo zarabiała. Razem stworzymy silny kraj. Powinnaś dziś się cieszyć, śmiać i świętować. Cała Polska oklaskuje dziś twój sukces. Brawo.
Dziękuję. Muszę pić ten alkohol powoli.
Pani Elu wpłacił dziesięć złotych. Pani ulubionym kolorem jest chyba zielony. Niebieska karta plus żółte papiery dają zielony. Kiedy żyganie i kleks w majty. Królowa Elżbieta wpłacił jedenaście złotych. Pani Elu, proszę wypić zdrówko i pozdrowić Michałka i Martę.
Królowa Elżbieta prosi o wypicie zdrówka i, i pozdrowienie Michałka i Marty. Kurczę, oszaleliście z tymi donatami, kochani. Kocham was. Dziękuję.
Wszebąd wpłacił dziesięć złotych. Proponuję ci, kotku, erotyczne masaże, swym dotykiem jak prąd cię porażę. I choć noc będzie przez to nie przespana, to satysfakcja gwarantowana.
<laughs> Ojej, super, normalnie.
Dzie- yy, dzisiaj jest dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rok temu zaczęłam live'ować. No więc pozwólcie, będzie mi się lepiej z wami rozmawiać, jak ja sobie to otworzę. Tylko że ja nie umiem tego otwierać. Yy, więc będziemy sobie, tutaj mam nóż. Po prostu sobie nie szczeliła w tego laptopa, nie? Pijemy to Dorato białe. Ile to ma procent? Zobaczmy. Yy, dziesięć procent alkoholu, a to też dziesięć i pół Dorato różowe. Ale oczywiście nie wypiję dwóch, drugie będę mieć na inny dzień. Jezus, jak to zdjąć, kochani. No i rok live'owania, imprezka u Eli. Matko Boska, ja się boję. Muszę tam w tamtą stronę, bo tak, tu mam laptopa, tu mam kamerę, tu mam lampę, tu mam lampę. O kurde. Ludzie. Jak to otworzyć teraz? Muszę włożyć okulary, boję się. Matko Boska. Widzicie, w takiej sytuacji to by się przydał mężczyzna jakiś. A, idzie. Matko. O. Widzicie, jak mi dokuczają? Muszę wyciszyć. Dobra, puścimy sobie to wyciszanie. Widzicie, jak mi dokuczają? Przewiń, dobra, to będę mieć tu pod... <laughs> Samo wystrzeliło. Ale jaja samo wystrzeliło. No, to uratował mnie, widzicie? Jakiś diabeł tutaj mi takiego donata wysłał. Kochani, wasze zdrowie. dziesięć procent mam alkoholu. Prawie litr. Jeśli ćwiczysz, biegasz, uprawiasz sport, regularnie się odżywiasz oraz śpisz, to możesz sobie pić alkoholu ile chcesz i on w ogóle ci nie uderza do głowy. Ale na wszelki wypadek sobie zjem pomarańczkę, ponieważ spożywanie różnych warzyw, owoców, tudzież posiłków według staropolskiego zwyczaju powoduje, że alkohol wtedy jest wolniej uwalniany do krwi.
Wobec tego konsumujemy kiwi. Kurde, trochę kwaśne. Ale ja szybko piję tego szampana, bo kurde, już wyduldałam całego. A live się dopiero zaczął. Jeszcze nic nie zdążyłam powiedzieć. I powiem szczerze, że mam wyjebane na to, że mnie tam gdzieś wytargają zomowcy z domu, policjanci, że ja jestem jakąś suką, a nie mamą. Niech mnie kurwa biorą. Naprawdę mam to w dupie. Tylko że uprzedzam, mam drzwi antywłamaniowe za dziesięć tysięcy złotych i kraty za sześć tysięcy złotych, a niedługo będę miała żaluzje w oknach za sześć tysięcy złotych i kurwa nikt tutaj nie wejdzie. Także całą policję krakowską bardzo przepraszam, wypierdalać. Marek miał być u mnie, nie ma go. Słuchajcie, widzicie, marnuje się piątek wieczór, sama w domu z szampanem. Ładnie ubrana, uczesana, pomalowana i sama. No, wyobrażacie sobie? Nie przyjechał, mógł przyjechać, wszystko było raz, y, zarezerwowane, odwołał. Mogliśmy sobie pić tego szampana razem dzisiaj. Ale co się odwlecze, to nie uciecze, z tym, że nie wiadomo, czy z Markiem będzie ta randka. Dlatego, że co prawda wczoraj Marek tak dosyć pozytywnie się wypowiadał, że za mną tęskni, że mu na mnie zależy, że chce przyjechać, ale dzisiaj trochę chłodniej ten jego kontakt z jego strony wyglądał, bo yy, mało co się odzywał. No ty, taki plus, że rozmawiamy ze sobą, no ale nic nie mówił. Powiedział na moim Discordzie, że przyjedzie dopiero w styczniu do Krakowa, w styczniu. Podobno gdzieś się wypowiadał, że w ogóle nie przyjedzie, podobno mówił. I mówił, że to jest tylko takie fake pogodzenie, że on mi powiedział, że się pogodziliśmy, a tak naprawdę to jemu w ogóle na mnie nie zależy i że sobie robi ze mnie żarty. Tak podobno gdzieś się wypowiadał. Nie wiem, czy to jest prawda, bo ja nie śledzę tego wszystkiego, ale podobno gdzieś, podobno na Discordzie o nazwie Pijalnia Belweder mówił, że, że okłamał mnie, że się chciał pogodzić i że się teraz śmieje, że ja się dam nabrać.
Marek mówił zawsze, że on nie ma za dużo doświadczeń takich y, seksualnych i miałam być jego instruktorką do spraw seksu. Myśleliście, że ja nie wejdę na czat, a ja jestem. Magda S. Ela, idź spać, jak źle się czujesz. Nie, spoko. Wyciszam panią Magdę S. Madziu S. Idź spać, jeśli się źle czujesz. Ja się dobrze czuję. Jitek. Bardzo przepraszam, ale pani Jitek tutaj nie ma w ogóle wstępu. A więc się żegnamy. Sorry. I jakaś tam Katarzynka, Katarynka to też. O. Tak. Eee, ale usiądź ładniej. No tak, bo siedzę tak w rozkroku trochę, nie? Mm. Dobra. Wstyd mieć taką matkę. Kasiula. No to Kasiula wypierdala z mojego yy, live'a. Ela do mycia i spać. Embrik Stray dziewięćdziesiąt jeden. No to zaraz, bo mi się to gdzieś zniknęło. Do mycia i spać, tak? To ty, ty idziesz do mycia i spać. Napisał Piotr Jamrus, Jamros, było widać psiochę. Zresztą pozwalam sobie ciebie wyciszyć od razu. Właśnie a propos bielizny. Fioletowe mam y, majteczki, które miałam tydzień temu na live'ie. Oczywiście zostały wyprane w międzyczasie. I internetowi hejterzy, trolle, stalkerzy oskarżyli mnie, że ja chodzę w dziurawych majtkach, ponieważ ściągałam sukienkę i było widać. I teraz będę, zdecydowałam się dzisiaj na tym live'ie zaprezentować Wam to, te majtki, jak one wyglądają, że tam nie ma żadnej dziury, tylko jest taki tiul wszyty.
Dno. A tutaj skończyłam pięćdziesiąte urodziny i normalnie idę sobie gdzieś do miasta i ja się cały czas oglądam na ulicy za facetami, słuchajcie. Idę sobie normalnie, tup, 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 tup. I idzie jakiś facet, a ja tak. <laughs> Kurde. Tu jakiś tup, tup, tup i tu jakiś mężczyzna, a ja tak. <laughs> Kurde. Nie, w ogóle ja nie mogę chodzić po ulicy, bo ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja cały czas myślę o seksie. No, muszę wam powiedzieć, kurde, ale jaja normalnie są. Słuchajcie, ja wam chciałam powiedzieć jedną rzecz. Dostałam chipsy tutaj od kogoś. <laughs> Dostałam chipsy od mojego kochanka, który czeka, aż skończę live'ować i będziemy uprawiać seks. No a jak miałam to wyjaśnić? Jak kto mi podał chipsy? <laughs> Nie no spoko, nie martw się, nie musimy się tłumaczyć. Nie chcesz już tego jeść? Miałam. Weź wypierdalaj, naprawdę, bo mnie denerwujesz.